No siemanko, siemanko, to ja Pasti. Jak widzicie, to jakaś jest nowa gra. No wow, już trochę mnie poznałem. Tylko że musiałam nagrywać tą scenę, gdzie mówię parę razy, ponieważ jestem chory. I czasami kaszlałem, to czasami tak, czasami prawie, prawie kichnąłem i tak było teraz. Po prostu nie mogę na razie zrobić fajnego, no nie wiem, wejścia. O, dobra. Boom. Jezu. Napiszcie, czy chcecie, żebym nagrywał tę grę, czy nie. Bo dla mnie ona jest taka, no, taka sobie, no. Jak ktoś chce, po prostu napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym to nagrał. Kurde, no. Już, szybko. Patrzcie, coś wam pokażę, patrzcie. Bum. No. No, teraz to. No, łatwizna. No nie, kurde. Co? Ej, nie wiedziałam, że tak mogę. Okej, wszystkich już zabiłem, super. W końcu. No super. Wędruj. Halo, wędrowcze. Ta rzadkość spotykać w dziczy żywą duszę. Jesteś cały i zdrowy? Lico masz dość blade. Lega. No cóż, chwila, moment. Ty masz przy sobie broń? Czuję się dużo bezpieczniej w twoim towarzystwie. Mieszkam niedaleko. Mógłbyś przejść ten kawałek drogi ze mną? Dobra. No, wędruj. Dzik atakuje. O, kolejna walka teraz z bossem tylko. Gdzie on? Co się stało się? Ktoś wie, co się stało się? O nie! Czekajcie, bo jeszcze nie oparowałem tego. Dobra. Zobaczycie, niedługo potem będę prosem. Będę po prostu miażdżył tych bossów. Kurde.
No i widzicie, po sprawie. No. Jezu. O, dał mi za darmo hajs. No i widzicie. Nie musiałem tutaj. Nowy level. U, wytrzymałość, siła czy szybkość? Myślę, że na razie. Kurczę, co wziąć? To jest takie no. Siła. Wybierz. Jak to o tym rozmyślał? <coughs> Jak to o tym rozmyślam? Faktycznie dzieje się tu ostatnim czasem coś dziwnego. W głębi lasu jest polana, na której spotykają się żołnierze Imperium. Na pewno coś knują. Nie chcą świadków. Wygląda to bardzo podejrzanie. To brzmi interesująco. Wędruj, ja sobie tam powiedziałem. Trzej żołnierze właśnie zakupują w lesie skrzynkę pełną złota. Myślę, że to jest takie coś, że to jakby nie zależy, co wybiorę i wtedy będzie w ogóle inna sytuacja. Czyli pełną złota z żołnierza, oni są źli, ponieważ ten skradli, więc zaatakujemy. Czemu by nie? Przecież oni są źli. Złoto, wow, patrzcie. Czy tam pisała się trzej żołnierze, czy nie przypadkiem? To jest ten trzeci. <coughs> Dobra, mam go. <coughs> Jezu, ten kaszel jest dokuczliwy. Słyszeliście o tym, że prawdopodobnie w Polsce jest koronawirus, nie? Prawdopodobnie, nie mówię od razu, że już jest. No kiedy w końcu go zabiję, Jezu. No, to sterowanie jest trochę dla mnie beznadziejne, ale dobra. A dobra, dobra, nieważne. Trochę, jakby tak trochę to źle zrobiłem, dobra. No super. Dalej. Wędruj. No nie, gdzie ty się... A, tacy od Niemcy, dobra. Tacy od Niemcy to dla mnie żaden problem.
No masz, kurczę. Nie, moje kochane złoto. A, chciałem zrobić fajne wejście. <coughs> A, sorry. Oj, wiem, nawet nie zaczynaj. Od więc noszą nasze plemienie maski. Ci krwiożercy, zdrajcy nie chcą nam ich oddać. <coughs> Są to ekstremiści, którzy nie... Nie chce mi się czytać, sorki, nie chce mi się czytać. <clears throat> Sorki, ale po prostu. A. Potrzebuję miecza. Co jest to jest dobre. Hej, hej, do ciebie mówię. To z tym, ty z tym mieczem. Jesteś chłop czy baba? Trudno coś dostrzec pod kapturem. Co tam skrywasz? Śmierć. Nie, nie, błagam. Proszę cię. Nie chcę <coughs> jeszcze umierać. Ale no co ty? Żartujesz sobie, prawda? Nie będę pocinać gardła. Więc nie wiem nawet, czy mogę się tam zabić. <clears throat> Spróbujmy. Wędrujmy. To ostatnie, dobra, to ostatnie, co będę robił na dzisiaj. Łatwizna.
Jezu, takie coś to jest takie łatwe, Jezu. O, coś nowego. On zaczyna się robić ciekawy. Jestem idiotą. A właściwie też ciekawe, czy on jest dziewczyną, czy chłopakiem, bo to tak trochę takie interesujące, co nie? W końcu. Bo chcę wiedzieć w końcu, kim jest nasz bohater główny. Może jednak za bardzo. Za bardzo. Nie wiem, jak to powiedzieć. O, dzięki, smrodole. Smrodzie. Pa, pomagają. Nie, ja zginę pierwszy raz. Ludzie. Puf, zginąłem. Nieważne, słuchajcie, to na tyle, więc ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia.